Jaką dziwną rzecz ludzie nie wiedzą o październiku? To, że właśnie w tym miesiącu, jak co roku, rusza Inktober, czyli codzienne rysowanie tuszem do wybranej lub oficjalnej listy. Także kochani, słodko pierdząco już było, teraz będzie dalej słodko pierdząco, ale w czarnym, ewentualnie szarym kolorze, jeżeli można powiedzieć, że to kolor. Do pierwszego rysunku z serii postanowiłam użyć nowego cienkopisu. Sztuka nówka, nieśmigana. Wbiłam nabój, przetestowałam sobie z boku. A, i dzisiaj temat to sen. Przygotowałam szkic, trochę mi to zajęło, bo gumkowałam dwa razy. I przeszłam do rysowania tuszem. Naprawdę podziwiam osoby, które stosują metodę kropkowania. Ja jedno już wiem na pewno. To nie dla mnie. Nie mam do tego cierpliwości. A tak przy okazji, tak wyglądał projekt, a tak wygląda skończona praca. Mam chociaż cichą nadzieję, że efekt finalny choć trochę się Wam podoba. Ja stwierdziłam, że jest ok, bo wiadomo, jest muminek, to jest dobrze. Na dziś to tyle. Do jutra!